Dbanie o zdrowie jest kluczowe dla każdej kobiety, a regularne badania mogą pomóc w wykrywaniu potencjalnych problemów zdrowotnych we wczesnym stadium. W tym odcinku przedstawię Ci kalendarz badań, które należy wykonywać regularnie, aby zapewnić sobie optymalne zdrowie i dobre samopoczucie. Zaczynamy! Przesiewowe badania profilaktyczne mogą być stosowane tylko wtedy, gdy znamy sposób na wykrycie pierwszych objawów danej choroby lub czynników, które mogą prowadzić do jej rozwoju. Mamy skuteczne, proste i stosunkowo tanie metody wykrywania chorób, dlatego można je zastosować u całej populacji, która jest narażona na występowanie danej choroby. Metoda jest bezpieczna dla pacjenta, ryzyko powikłań jest dużo mniejsze niż korzyści, jakie może dzięki niej odnieść. Wynik badania uzyskanego w rezultacie screeningu najczęściej nie jest ostatecznym rozpoznaniem. Dla przykładu nieprawidłowy wynik cytologii nie jest diagnozą nowotworu i nie musi oznaczać raka. Dopiero z wynikami pacjentkę kieruje się na dalsze badania, żeby wykluczyć lub potwierdzić chorobę. Jakie badania wykonywać co pół roku? Warto wykonywać badania krwi ogólne. Pozwala to ocenić ogólny stan zdrowia, poziom hemoglobiny, glukozy czy lipidów oraz badanie moczu, które pomaga w wykryciu ewentualnych problemów nerek czy układu moczowego. Raz w roku zaleca się wykonywać cytologię. Dla kobiet po rozpoczęciu współżycia cytologia pomaga w wykrywaniu zmian w szyjce macicy, które mogą wskazywać na stany przednowotworowe lub raka. Jest to test stosowany jako test przesiewowy w kierunku raka szyjki macicy i opiera się na ocenie mikroskopowej komórek złuszczających się z części pochwowej szyjki macicy. Zabarwione i odpowiednio przygotowane do oceny preparaty komórkowe trafiają do oceny mikroskopowej. Badanie ginekologiczne. Regularne wizyty umożliwiają ocenę zdrowia narządów intymnych, wykrycie ewentualnych zmian i monitorowanie ogólnego stanu zdrowia ginekologicznego. Badanie U S G narządów rozrodczych pomaga w identyfikacji ewentualnych zmian w macicy i jajnikach. U S G piersi. Polskie Towarzystwo Ultrasonograficzne zaleca, aby kobiety, które ukończyły trzydziesty rok życia, poddawały się badaniom U S G piersi kontrolnie przynajmniej raz w roku. Jeżeli w rodzinie występowały przypadki nowotworów piersi, badanie warto wykonywać co sześć miesięcy. Co dwa lata zaleca się z kolei wykonywanie badania mammograficznego. W grupach wiekowych, dla których mammografia piersi jest szczególnie ważnym elementem profilaktyki onkologicznej, znajdują się kobiety od czterdziestego do pięćdziesiątego roku życia. Kobiety w wieku między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia, które dotychczas nie chorowały na raka piersi, Kobiety w grupie wiekowej między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia mają przywilej wykonywania badania mammograficznego bez skierowania raz na dwa lata w ramach populacyjnego programu wczesnego wykrywania raka piersi. Ze względu na bardzo rzadkie występowanie nowotworu piersi u kobiet poniżej trzydziestego piątego roku życia oraz znaczne ograniczenie czułości badania mammograficznego w sutkach gruczołowych u młodych kobiet, w przypadku tej grupy pacjentek tego typu działania diagnostyczne podejmuje się jedynie w szczególnych przypadkach. Co trzy lata zaleca się wykonywanie badania w kierunku D N A wirusa H P V, tak zwane genotypowanie H P V. Umożliwia ona oznaczenie odmiany genetycznej wirusa brodawczaka ludzkiego, czyli tak zwanego genotypu wirusa H P V. Genotypowanie pozwala precyzyjnie określić, jakim typem wirusa doszło do zakażenia. Pozostałe badania wykonuje się według wskazówek lekarza, jak na przykład badania hormonalne. Jeśli istnieją podejrzenia o zaburzeniu hormonalnym, lekarz może zalecić badania poziomu hormonów. Również takimi badaniami są badania wenerologiczne, regularne badania przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i przeciwpierwotniakowe mogą pomóc w wykryciu chorób przenoszonych drogą płciową. Badania na obecność infekcji grzybiczych. Badania te pomagają wykryć infekcje, takie jak grzybica pochwy. Do badań zaliczanych do diagnostyki pogłębionej zalicza się między innymi badanie CINtec Plus. CINtec Plus jest przesiewowym testem immunocytochemicznym stanowiącym uzupełnienie dla cytologii płynnej L B C i służy do wykrywania zmian nowotworowych spowodowanych wysokoonkogennymi wirusami brodawczaka ludzkiego na wczesnym etapie. W wyniku infekcji wirusem H P V cykl komórkowy zostaje zaburzony. Dzięki CINtec Plus możemy zlokalizować komórki, które nie dzielą się w prawidłowy sposób. Dużą zaletą tego testu jest to, że wskazuje on już występujący stan chorobowy, a nie samą obecność wirusa, który nie zawsze jest przyczyną powstawania zmian nowotworowych. Dzięki temu wykrywane są dwa biomarkery P szesnaście oraz Ki sześćdziesiąt siedem, charakterystyczne dla zmian nowotworowych nabłonka szyjki macicy. Obecność w komórce obu białek jednocześnie wskazuje na stan chorobowy, gdyż w zdrowych komórkach białka P szesnaście i Ki sześćdziesiąt siedem nie występują w tym samym czasie w jednej komórce. Test CINtec Plus jest przeznaczony dla pacjentek, u których cytologia ginekologiczna wykazała zmiany A S C U S lub L S I L. Przy prawidłowym wyniku cytologii uzyskano dodatni wynik badania na H P V lub nie ma możliwości postawienia jednoznacznej diagnozy w badaniu cytologicznym. Badanie kolposkopowe. Badanie kolposkopowe jest metodą starszą niż badanie cytologiczne. Polega ono na oglądaniu przy użyciu urządzenia optycznego powierzchni szyjki macicy, dolnej części jej kanału, sromu oraz pochwy. Wykonuje się dwie próby. Próbę z kwasem octowym i z płynem Lugola.
które wskazują, gdzie wykonać celowaną biopsję potwierdzającą podejrzenie zmian nabłonkowych stwierdzanych w teście cytologicznym. Weryfikacja mikroskopowa, czyli biopsja diagnostyczna. Podstawą podjęcia leczenia w stanach przedrakowych i raku szyjki macicy jest rozpoznanie mikroskopowe. Nawet jednoznaczne rozpoznanie komórek rakowych w rozmazie cytologicznym z szyjki macicy wymaga takiego potwierdzenia badaniem mikroskopowym. Tylko widoczna zmiana w obrębie szyjki macicy upoważnia do pobrania wycinka bez wstępnej oceny kolposkopowej. W pozostałych przypadkach przy nieprawidłowym wyniku badania cytologicznego zasadą jest pobieranie wycinków celowanych, wskazanych w obrazie kolposkopowym. Biopsja kanału szyjki jest niezbędnym elementem przed wyborem właściwego sposobu leczenia. Konieczne jest wykluczenie zmian wewnątrzkanałowych przed zastosowaniem metod destrukcyjnych oraz do wyboru metod oszczędzających narząd rodny. Badania podczas planowania ciąży. Badania podstawowe, które także już w trakcie ciąży będziesz powtarzała w każdym jej trymestrze, to morfologia krwi oraz badanie ogólne moczu. Dostarczą one lekarzowi sporo informacji na temat Twojego ogólnego stanu zdrowia, a jeśli wyniki okażą się nie do końca prawidłowe, będzie można zadbać o poszukanie przyczyny i poprawę Twojej kondycji, na przykład wyleczenie stanu zapalnego, leczenie anemii. Inne podstawowe badania, które może zalecić Twój lekarz, szczególnie jeśli leczysz się na choroby przewlekłe lub wyniki poprzednich badań były niezadowalające, to przykładowo poziom glukozy, cholesterol, kreatynina, alat, aspat czy stężenia niektórych jonów. Wyniki tych badań dokładniej przybliżą, w jakiej formie jest Twój organizm. Pozwolą wstępnie ocenić wydolność wątroby czy nerek. Szczególną uwagę zwróć na stężenie T S H, czyli hormonu produkowanego przez przysadkę mózgową, stanowiącego wskaźnik aktywności tarczycy. Zapamiętaj, że dla tego badania obowiązują wskazania dla kobiet planujących ciążę. To ważny parametr i zanim rozpoczniesz starania o dziecko, kontrola jego wartości może być naprawdę istotna. Druga grupa badań, o których warto pomyśleć, to badania szczególnie istotne w okresie ciążowym. Dotyczą one zachorowania oraz odporności na niektóre choroby zakaźne, które o ile przebiegają w trakcie ciąży, mogą stanowić zagrożenie dla rozwijającego się płodu. Warto wspomnieć w tym miejscu o TORCH. TORCH to skrót utworzony od pierwszych liter nazw jednostek chorobowych, wywołujących choroby, na które szczególnie narażone są ciężarne. Toksoplazmoza, różyczka, cytomegalia, zakażenia wirusami opryszczki oraz inne zakażenia. Wiedza na temat Twojego stanu immunologicznego pozwoli rozpocząć ewentualne leczenie, zaszczepić się na przykład na różyczkę albo ewentualnie przemyśleć szczepienie na grypę, czy unikać zagrożenia podczas ciąży, na przykład wyjątkowo uważnie myć owoce i warzywa, jeśli nie chorowałaś na toksoplazmozę. Pamiętaj o regularnych badaniach, bo od tego może zależeć Twoje zdrowie i życie. Zapraszam do mojego gabinetu na dalsze badania i do zobaczenia za tydzień.